Dzieci z przedszkola w Lipnie zaśpiewały kolędę w prezencie dla widzów w telewizji Leszno. Dołączyły także życzenia świąteczne. Naszą redakcję odwiedziły 5- i 6-latki z przedszkola w Lipnie. Towarzyszyły im nauczycielki Iwona Czaja i w roli drugiej opiekunki Anita Hryniszak. Przedszkolaki chciały wiedzieć, jak wygląda praca w telewizji Leszno. Zaspokoiliśmy ich ciekawość, opowiadając o zadaniach, które do wykonania mają dziennikarze, operatorzy kamer i zajmujący się montażem. Naszym gościom opowiadaliśmy o osobach ciekawych i znanych, które spotykaliśmy w trakcie naszej pracy. Do tego dorzuciliśmy garść wspomnień z materiałów, które zapadły nam szczególnie w pamięci. Z kolei dzieci opowiedziały nam o swoich świątecznych marzeniach i specjalnie dla widzów telewizji Leszno zaśpiewały piosenkę.
Święty Mikołaj, święty Mikołaju, dzieci cię kochają, gdzieś ty gdzie? A święty Mikołaj, a święty Mikołaj, do drzwi zawołał, spieszę się. Worek prezentów wielki mam, dobrze marzenia wasze znam. Wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok. Święty Mikołaj, święty Mikołaj, kochają, czy ty wiesz?
Dzieci cię
A święty Mikołaj, a święty Mikołaj, do dzieci się zawołał, ja was też. Worek prezentów wielki mam, dobrze marzenia wasze znam. Wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok.
Kiedy Boże Narodzenie nadchodzi, przesłać życzenia się godzi. Proszę zatem przyjąć z rąk naszych garść życzeń najlepszych. Zdrowia, spokoju, szczęścia i radości, a w nowym roku olbrzymiego roku obfitości.
Niech.
Niechaj Chrystusa siła niepojęta rozjaśni każdy dziecię
Mrok. A szczęście.
A szczęście i pokój świąt Bożego Narodzenia towarzyszy przez cały nowy rok.